Cześć! Dzisiaj mam dla Was nową serię na kanale. Nie wiem do końca jeszcze, jak to nazwę, bo już parę dziewczyn, w sumie tylko chyba jedna dziewczyna na polskim YouTubie robiła ten filmik i to była jedna z dziewczyn z Love and Great Shoes. To będzie taka seria, że będę pokazywać Wam codziennie, jaki mam makijaż na sobie, czyli coś w stylu Outfit of the Week, tylko że tu będzie z makijażem. Jeżeli coś takiego Wam się spodoba, to będę to robić częściej, jeżeli nie, no to po prostu nie, ale mam nadzieję, że Wam się to spodoba, więc może już zaczynajmy. I na samym początku oczywiście makijaż mam już na sobie i będę teraz mówić o tym makijażu, który mam tutaj, możecie teraz zobaczyć. I jeżeli chodzi, bo jeszcze może Wam powiem, dlaczego chciałam to zrobić, ponieważ bardzo często pod filmami pytacie się mnie, co mam na sobie, o podkład, jaki mam róż, jakie mam cienie i zazwyczaj nie mogę Wam na to pytanie odpowiedzieć, ponieważ ja nie wiem. Zawsze jest tak, że nawet widzę siebie i mówię, o kurczę, fajny makijaż, tylko szkoda, że ja nie pamiętam, jaki cień użyłam do tego makijażu. Dlatego pomyślałam, że właśnie coś takiego Wam zrobię i nie wiem, czy to nie będzie taka zbiórka po prostu makijaży z dni, w których nagrywam, bo wtedy bardziej się przykładam do tego makijażu, bo w pozostałe dni zazwyczaj mam tylko krem BB, tusz do rzęs i kredkę do brwi, więc te dni na pewno nie będę nagrywać, ale jeżeli będzie coś ciekawszego, coś więcej zrobię, to wtedy na pewno Wam to pokażę. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, więc zaczynamy. Na samym początku oczywiście podkład i dzisiaj mam tylko i wyłącznie krem BB z Misshy i to jest Missha Perfect Cover w kolorze 13, on ma SPF 42. Jak wiecie, jest to mój już odwieczny ulubieniec, przynajmniej od roku. Bardzo go lubię i naprawdę, jak widzicie, bardzo fajnie wygląda, jest idealny z moją, stapia się idealnie z karnacją i naprawdę jestem z niego zadowolona. Dalej, jeżeli chodzi o twarz, to oczywiście mam korektor i u mnie niezmiennie jest to korektor z MACa Studio Finish Concealer w kolorze NW15. Jak widzicie, on już mi się powoli, powoli kończy. I ten korektor nałożyłam na wszystkie niedoskonałości, które miałam tutaj. Widzę, że mam jednego i on do końca mi nie zakrył, dlatego że właśnie nałożyłam jeszcze bronzer i wtedy zazwyczaj mam tak, że te pryszcze bardziej mi widać. Ale okej. Jedziemy dalej właśnie, jeżeli chodzi o bronzer i tak dalej, i tak dalej, więc jako bronzera użyłam NYX i to jest NYX w kolorze Taupe. To jest bronzer, którego używam cały czas od około 2 miesięcy, już nawet widać delikatne zużycie i właśnie możecie go zobaczyć na policzkach. Mam nadzieję, że to dobrze wygląda. Dalej róż. Róż oczywiście z MACa Well Dressed, którego używam też niezmiennie od ponad roku. Mam go oczywiście na policzkach i właśnie w ostatnim czasie zaczęłyście się mnie pytać, co mam na policzkach, a to dlatego, że zaczęłam bardziej i mocniej, intensywnie go nakładać, więc teraz go w końcu widać. Zazwyczaj nakładam tak, że kompletnie go nie było widać, natomiast teraz nakładam go więcej i zaczynacie się mnie pytać, dlatego to jest właśnie ten róż. No i oczywiście rozświetlacz, nie wiem, czy zobaczycie teraz, bo mam takie sztuczne światło, że po prostu wow. I rozświetlacz to jest też z MAC'a Mineralize Skin Finish w kolorze Soft and Gentle. I tak się zastanawiam, że po prostu chyba nie będę Wam w każdym filmie mówić tej trójki, ponieważ to są jedyne produkty, które ja używam do konturowania w okresie zimowym, do konturowania, do różowienia i do rozświetlania. Więc więcej produktów nie mam, więc to są tylko te trzy, więc chyba nie będę już Wam mówić, tylko będę po prostu Wam mówić, że to zawsze. I teraz przechodzimy do makijażu oczu. Ach, jeszcze... Aha, dobra, jeszcze dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o brwi, to zawsze podkreślam je kredką z Classics w kolorze 402. To jest Eyebrow Pencil. Jak dla mnie najlepsza kredka, chociaż w sumie nie powinnam tak mówić, bo nigdy w życiu nie miałam innej kredki, dlatego po prostu powiem, że bardzo ją lubię i no, używam codziennie. I jeszcze korektor pod oczy, to jest oczywiście L'Oreal True Match w kolorze chyba 01, tak, 1 Light. On jest taki w pędzelku, bardzo go lubię, zresztą już o tym wiecie, jeżeli oglądacie mnie od, w sumie może nie aż tak dawna, ale od jakiegoś czasu. Ok, i teraz przechodzimy do makijażu oczu. I tutaj na samym początku, jak zwykle, baza z Elfa Eyelid Primer w kolorze Sheer. Moim zdaniem jest to najlepsza baza i nie mam innej, używam cały czas tylko tej i jestem z niej bardzo zadowolona. No i teraz przechodzimy do najważniejszego, czyli do cieni. Zaczęłam z cieniowania oczu od cienia 390, to jest tutaj ten cień. I jak widzicie, on może być jasny, większość z Was pewnie używa go do po prostu zagruntowania, do po prostu wyrównania kolorytu powieki, skóry na powiece. Natomiast ja go używam do załamania i mam go dzisiaj właśnie w załamaniu. I delikatnie jeszcze po roztarciu tego cienia nałożyłam bardzo minimalną ilość tego cienia i to jest cień 358. To jest mój taki idealny cień do konturowania, kiedy chcę mieć bardziej taki szarowo-fioletowy odcień. Natomiast kiedy chcę mieć taki po prostu cielisty, to używam tego. Oba cienie są bardzo fajne i oczywiście one są z Inglota. I później na powiekę ruchomą nałożyłam cień z paletki Naked 2 i to jest cień Booty Call, który jest tutaj. Może zeswatchuję go Wam. I to jest właśnie Ten cień, tutaj możecie zobaczyć, on jest bardzo podobny do cienia z Inglota 395, tylko że ten 395 jest bardziej złoty, natomiast tamten Booty Call jest bardziej taki beżowo, po prostu cielisty. I mam go na całej powiece ruchomej. Nałożyłam najpierw w załamaniu cienie, ponieważ nie chciałam, żeby ten brokat przeniósł się właśnie na załamanie, dlatego nałożyłam takimi wklepującymi ruchami ten cień na całą powiekę. Natomiast na powiece dolnej roztarłam cień ten, czyli 358 i dalej wytuszowałam rzęsy dwoma maskarami. Pierwsza to jest maskara z Clinique High Impact Mascara, natomiast druga to jest L'Oreal Mega Volume Collagen 24 godziny. Górne i dolne rzęsy właśnie tymi dwiema maskarami. Dalej na linię wodną nałożyłam kredkę z Essence w kolorze white. I to wszystko, jeżeli chodzi o oczy. Żadnej kreski nie mam. I ostatnia rzecz, czyli szminka. Dzisiaj na ustach mam szminkę z Maca w kolorze Plumful, która jest taka fajna, idealna na co dzień. Taka troszeczkę ciemniejsza. Witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj na twarz nałożyłam mieszankę dwóch podkładów, czyli Misshy plus L'Oreal True Match. Później użyłam korektora tego co zawsze. Brwi zrobiłam tym co wczoraj. I dalej użyłam w załamaniu, jeżeli już chodzi o oczy, w załamaniu użyłam cienia 390, czyli też tego co ostatnio. Ten makijaż jest może trochę podobny, ale właśnie tylko to łączy go z tamtym makijażem, bo później użyłam cienia w kremie i to jest cień z Essence w kolorze Dance the Swan Lake. To jest niestety edycja limitowana, ale wydaje mi się, że w Maybelline Color Tattoo znajdziecie podobny odcień, bo to jest cień matowy, taki beżowo-biało-różowy, bardzo fajnie wygląda i bardzo fajnie podbija kolory. I później użyłam czegoś, czego chciałyście, żebym użyła. To jest cień z My Secret w serii Stardust w kolorze 01. I to jest cień, który pokazywałam Wam w ostatnim filmie, który wygląda tak. To jest taki bardzo mieniący się pigment, cień sypki. I właśnie go nałożyłam na powiekę ruchomą i później wszystko delikatnie roztarłam, żeby to był bardzo delikatny efekt. Na dolną linię rzęs nałożyłam też cień ten z Inglota, czyli 390. Wytuszowałam rzęsy, na górną linię wodną nałożyłam czarną kredkę z Jelly Pong Pong, a na dolną znowu nałożyłam tą białą kredkę z Essence. Jeżeli chodzi o twarz, wykonturowanie, róż, rozświetlacz, to co ostatnio, plus na ustach dzisiaj mam szminkę z Revlonu w kolorze 085 Ruby.
I ona wygląda tak. I już obiecuję Wam w tym miejscu, że jutro pokażę Wam całkowicie inne kosmetyki, bo stwierdziłam jednak, że będę Wam pokazywać inne rzeczy, jednak nie będę cały czas bazowała na tym samym co zawsze, oprócz brwi, bo brwi zawsze robię tym samym. Tylko jeszcze dzisiaj użyłam, ponieważ dzisiaj stwierdziłam, że ładniej wygląda ten róż, który mam, a niestety mam tylko dwa, a ten drugi raczej pasuje do czegoś innego, więc tak jest moje wytłumaczenie. Więc tak wygląda makijaż delikatnie przybliżony, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten makijaż dokładnie wykonywałam, czyli krok po kroku, to jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, zapraszam właśnie do tego czynu, ponieważ za jakiś czas niedługo pojawi się Get Ready With Me, w którym właśnie pokażę Wam ten makijaż, przy okazji też włosy i strój, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam i zobaczymy się już jutro. Dzisiaj mamy kolejny dzień, w którym będę nagrywać i już Wam mówię, co mam na sobie. Dzisiaj mam podkład z YSL, to jest Le Teint Tache Éclat. Ja mam go w kolorze B10, już nieraz Wam o nim mówiłam, więc tu chyba już nie muszę się nad nim rozwodzić. I oczywiście jak zwykle nakładałam go gąbeczką a la Beauty Blender. Dalej na twarzy mam tylko bronzer, ten z NYXa plus rozświetlacz z MACa. I przechodząc już do oczu, oczywiście baza z Elfa i na tą bazę nałożyłam tutaj ten cień, to jest cień z Inglota 358, nałożyłam go na powiekę ruchomą, na powiekę nieruchomą plus na dolną powiekę. I wszystko po prostu zblendowałam i uzyskałam taki efekt takiego lekkiego, jasnego smoky eye, który bardzo mi się podoba. I do tego w kącikach wewnętrznych tutaj na dolnej powiece nałożyłam taki, to jest perłowy złoty, złoto-beżowy cień, czyli 395, plus jak zwykle oczywiście w wewnętrznym kąciku nałożyłam biały cień, to jest 318 też z Inglota. I jeżeli możecie zauważyć, dzisiaj mam troszeczkę bardziej wytuszowane rzęsy, ponieważ dzisiaj użyłam tuszu z L'Oreala, to jest Mega Volume Collagen 24 godziny. I nałożyłam dosyć sporo warstw, więc mam lekko posklejane, ale taki efekt bardzo mi się podoba. Do tego mam oczywiście białą kredkę na linii wodnej. Pod oczy nałożyłam korektor, tym razem z Collection 2000, teraz podobno już jest tylko Collection, więc sorki. I to jest Lasting Perfection, ja mam go w kolorze najjaśniejszym 01 Light. I on jest bardzo fajny, bardzo mocno kryje, ale nie powiedziałabym, że to jest korektor na co dzień, przynajmniej do cery suchej, ponieważ on jest bardzo gęsty i ja muszę go rozcieńczać z kremem pod oczy, ponieważ Jednak jest dla mnie troszeczkę za mocny. No i na ustach ostatnia rzecz i to jest szminka z Maca i dzisiaj jest to kolor Angel, która wygląda tak. Więc tak już prezentuje się końcowy makijaż i chciałam właśnie dzisiaj pokazać Wam ten makijaż, ponieważ dzisiaj będę nagrywać i bardzo często się pytacie mnie o właśnie taki makijaż oczu i zobaczymy się już niedługo. Dzisiejszy makijaż jest bardzo delikatny, ale taki prawdziwie wiosenny i mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc zaczynamy. Dzisiaj na buzi mam połączenie dwóch produktów, czyli bazy z L'Oreala Studio Secrets i to jest baza rozświetlająca i połączyłam ją z podkładem z L'Oreala, to jest True Match i mam go w kolorze N1. To jest ostatnio moje ulubione połączenie, kiedy chcę mieć troszeczkę mocniejsze krycie i kiedy chcę wyglądać troszeczkę lepiej niż gdybym miała użyć Misshy Perfect Cover. Jeżeli chodzi dalej o twarz, to oczywiście mam bronzer, mam róż i mam rozświetlacz, ale te produkty to są te, które zawsze używam, czyli wszystkie rzeczy nie. Bronzer z NYXa, róż z Maca i rozświetlacz z Maca, czyli to, co już widziałyście w tym filmie, więc nie będę Was zanudzać. Jeżeli chodzi o oczy, to dzisiaj mam tylko cień Nude z paletki Lorac Pro. To jest taki bardzo perłowy i świetlisty cień, który wygląda tutaj, o, możecie go zobaczyć. I mam go jako kreskę na górnej i na dolnej powiece dosyć obficie nałożone. Dosyć obficie nałożyłam ten cień, ponieważ chciałam, żeby to był taki fajny, rozświetlający efekt, chociaż wiem, że z daleka pewnie tego nie widać, ale zaraz Was przybliżę i to będziecie mogły zobaczyć. Jako tuszu użyłam dzisiaj tuszu z L'Oreala, to jest False Lash Wings Midnight Blacks. I to jest po prostu moja ostatnio ulubiona maskara, która ma bardzo fajną szczoteczkę i która daje bardzo fajny efekt na rzęsach. Jeżeli chodzi o korektor, to dzisiaj użyłam mieszanki korektora z Collection. To jest Lasting Perfection w kolorze N1, w kolorze 1, który już niestety mi się skończył, dlatego musiałam go połączyć z korektorem z L'Oreala, to jest Le Touch Magic w kolorze N1. Więc to są te dwa produkty, które mam pod oczami. Jeżeli chodzi o brwi, to dzisiaj użyłam cieni i użyłam cienia 358 i 363. Te dwa po prostu ze sobą wymieszałam i zrobiłam brwi, ponieważ chciałam dzisiaj mieć trochę bardziej lżejszą wersję brwi, zważając właśnie na taki bardzo naturalny i delikatny makijaż. I jeżeli chodzi o usta, czyli jedyny taki mocno kolorystyczny akcent, to jest szminka z Maca w kolorze Viva Glam Nikki. I ta szminka właśnie wygląda tak. No i tak wygląda na moich ustach. Więc teraz Wam pokażę z bliska, jak ten makijaż wygląda.
Mam nadzieję, że ten makijaż przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to jeszcze zapraszam Was na ostatni makijaż. Dzisiaj już mamy ostatni dzień i zaczynamy jak zwykle od buzi, od twarzy i tutaj mam to, co już chyba widziałyście w tym filmie, czyli baza z L'Oreala rozświetlająca i L'Oreal True Match. Dalej oczywiście róż, rozświetlacz, bronzer standardowo. Na brwiach dzisiaj mam połączenie cieni tutaj tego, czyli 358 i 368. Dzisiaj właśnie chciałam mieć takie bardziej troszeczkę naturalne brwi, czy mi wyszło, sami ocencie. Jeżeli chodzi o cienie na powiekach, to dzisiaj mam cień z paletki Sleek, z tej takiej matowej wersji ciemnej i to jest tutaj ten cień. I to jest cień, który mam w załamaniu i na dolnej powiece roztarty. A na powiece ruchomej mam cień z paletki Naked 2 i to jest tutaj ten. I to jest kolor Half Baked. I mam go właśnie na powiece ruchomej i też delikatnie na dolnej linii rzęs. Na linii wodnej mam właśnie kredkę białą z... To nie jest biała kredka. Na linii wodnej mam białą kredkę z Essence i rzęsy wytuszowałam tuszem z Clinique High Impact Mascara i Lovely Curling Pump Up też mascara. Dalej mam szminkę z Maybelline w kolorze Juicy Bubblegum. To jest taki kolor. No i to chyba wszystko, więc tak wygląda mój dzisiejszy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I to już jest koniec tego filmu. Dajcie mi znać, który makijaż najbardziej przypadł Wam do gustu i czy chcecie częściej takie filmy na moim kanale, ponieważ to jest pierwszy taki film i nigdy wcześniej takiego nie nagrywałam, więc chętnie poznam Waszą opinię odnośnie tej tematyki, czy jednak nie, bo może makijaże to nie jest taka rzecz, która jest dla mnie najważniejsza, ale czasami coś takiego zrobię na oczach i może akurat Wam się to spodoba, bo bardzo często pytacie się mnie w filmach, co mam na ustach, co mam na powiekach i tak dalej, i tak dalej. I każdy ten makijaż był w którymś z filmów, więc mam nadzieję, że to Wam pomoże. I dziękuję Wam już bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, buziaczki. Pa!